I wanna sink my teeth into all of you, all of you. If only I could make you see how sweet this could be, how sweet this could be. Yeah! To never rise again. Yeah!
Witam wszystkich, to jest Biedny, zapraszam was na odcinek z Battlefielda trzeciego. Jest to tryb szabrownik. U mnie bardzo dawno nie było Battlefielda, dlatego postanowiłem coś nagrać, żeby nie było tylko lola, żeby nie było tylko tak naprawdę nudno. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Chyba nie za ciekawie mi pójdzie. Niestety jest to... Mm, jaki to jest tryb? Jest to normal. Boże, ale mam celność. Tak wam powiedziałem, niestety jest to normal. Normala nie lubię, bo trzeba wpakować przeciwnika nie wiadomo ile magazynku, żeby go zabić. Dobra, leży. Już niestety nie ma amunicji. Dobra, schodzimy. A jest na szczęście nasze. Weźmy to już. Lepsze shotgun z amunicją niż kurde snaj- snajperka bez. Wow, wow, no nie widziałem, co się stało, nawet nie widziałem, kto do mnie strzelał. Niestety mój wynik może być nie za dobry. To się w ogóle nie ma co oszukiwać. Ale sądzę i uważam, że... O, dobra, elegancko P dziewięćdziesiąt. Sądzę i uważam, że warto wrzucić czasem coś innego. A, dawaj, wskakuj, zobaczmy, jaka to jest broń z kolei. Dobra, G trzy A trzy chyba tak to się nazywa, albo coś w tym rodzaju. No, wbijaj, wbijaj. Dobra, pobiegnij po B. Dobra, ty jesteś nasz. Aj, to Jezus Maryja, Matko Boska, to się tyle dzieje, że ja nie wiem, co się tak naprawdę wyprawia. No niestety zostałem zabity za pleców. Za plecami miałem ziomka. Mm, ogólnie rzecz biorąc, ja gram y, sam dla siebie, tak, nie nagrywając, bo gram w B F A nadal. Nie jest to, nie wiem, y, nagły wyskok, nagły odcinek, że dobra, okej, teraz nagram, bo mam wenę. Nie, gram oczywiście w B F A. Wiedziałem, że to zbroj. To powiem wam, że naprawdę dosyć ciekawy mi idzie. Gorzej jak już przyjdzie z nagrywaniem, bo niestety to jest F P S, a mm, jeżeli gramy w tego typu gry, B F, Call of Duty, nie wiem, Titanfall i tak dalej, i tak dalej, no to niestety, niestety musimy mieć te klatki, tak? Dużo t-, klatek. Tak, żeby gra, gra nam naprawdę fajnie, płynnie chodziła. A nie cięła się na każdym kroku. Więc...
Dobra, kogoś udało mi się zabić. Dobra, jeszcze jednego z granata pocisnąłem. Dobra, tu jeszcze jeden. Ojejku, jak ja kocham A K. Dobra, jeszcze jeden dla zasady. A C jest tutaj blisko. <laughs> Dobra, moja wina. cztery dwa. E, jaki sobie ten wynik. Ta, cztery dwa. Dobra, asystę przynajmniej wyłapałem. Przygwożdżenie. Okej, może uda mi się zrobić im plecki. Chociaż powiem wam, że to nie jest podbój duży. Więc może być trudniej, ale... Ale z dwójką sobie nie poradzę, jeszcze jak miałem snajperkę zamiast jakąś sensowniejszą broń. Shotguna przynajmniej na taką odległość. Ojejku. No wejdź do gry, wejdź do gry. Jeden punkt nam został do przejęcia. Już chyba nie, a jeden dalej. Dobra, kusza, zobaczmy, z lunetą. Ale po co mi kusza tam, jak będę miał peczęga. Dobra. D nam chcą przechwycić i naprawdę mi się to udaje. O Jezus, dobra, to nie ma za, za dużego sensu. No come on, być ktoś. Dobra, oni tam mogą właśnie siedzieć. Na to E polecę. Okej, E będzie nasze. Dobra, to przydałoby się C cyknąć. Dobra, jest ziomek, okej, elegancko. Mm, A, jak to wygląda mniej więcej? Dobra. Dalej się bawimy. A, zamieńmy broń. Na co? Na G pięćdziesiąt trzy. Też fajna broń. Te, teraz muszę się domyślić, gdzie oni mogą być. O, uciekamy. Ajajajajaj. Właśnie miałem tędy sobie pobiec. Co mi się zdejmę kogoś tam na lajcie, a to niespodzianka. Ktoś mi ubiegł.
D, E, jak to mniej więcej wygląda? Dobra, jakaś broń by mi się przydała. Kurde, nie będę z tym biegał. Dobra, przynajmniej asysta. Jeszcze powiem, wolałbym mieć fraga. No o Jezus, właśnie o tym mówię, normal. Dobra. Okej, jakoś mi się udało. Dalej, B, lecimy z tym koksem, żeby mieć punkciory. No odejdź, o mnie bloku, Jezus, nie chcesz przenieść, to mi zostaw. Dobra, mam shotguna. Jest, właśnie, to jest ciągle broń. Ta jedna z lepszych. A nie, dobra, <laughs> popieprzyło mi się. Okej, elegancko. Mm. Dobra, przypadkowo granat kogoś zabił. <laughs> Jaka tu jest broń? No wolę tą, bez tłumika. Dobra, tak to wygląda. Zostało nam jeszcze E. E, które nie wiem za bardzo jak ugryźć. Ło, amunicja mi się skoczyła, o Jezus. Dobra, ale ktoś mnie ocalił. Na szczęście. Okej, tu mamy tak, tu mamy tak, to jeszcze A nam zostało. Okej, tutaj ziomuś. Aj, on miał Emperexa, nie. Dlatego mnie tak szybko zabił. Ja oczywiście wiel-, wie-, zdziwiony byłem naprawdę. Mm, dlaczego jest tak, a nie inaczej? A, dobra, nie, biegniemy dalej przed siebie. Skaczemy, skaczemy. Wow, wow, dobra.
Jakiś snajper mnie z boku zdjął. Przynajmniej ziomek ładnie zajarzył, żeby wejść po schodach i nas, i nas po prostu zabić, oflankować. Dobra, skoro to jest E, to dajemy czadu ziomuś. No niestety jestem piąty, nie jestem pierwszy, ale to nie ma znaczenia. Bo liczy się wygrana. Oczywiście nie mówię, że miałbym fajny wynik, też bym się oczywiście cieszył, tak? Dobra, siedem ticketów drużyna przeciwna i oni właśnie przegrali. Aj, nie zdążyłem. O, zobaczę w ogóle, jaki wynik miałem. Tak jak powiedziałem, niestety wynik nie będzie najlepszy, bo nagrywam w oknie. Mam jeszcze słaby procesor, który muszę wymienić. trzydzieści siedem, a trzeci przynajmniej jestem. Okej, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że mój komentarz, jak i ten gameplay wam się podobał. Zapraszam do komentarzy, subskrypcji, ocen. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos.